Informacja, którą podał Kukiz 5 lutego 2021 roku. Po rozmowach prezydenta Andrzeja Dudy z liderem Kukiz 15 ma powstać roboczy zespół do spraw sędziów pokoju. I teraz Kukiz. Pan prezydent, za co jestem ogromnie zobowiązany, zadeklarował, że w przyszłym tygodniu powstanie zespół do spraw sędziów pokoju. Powiedział po rozmowach Kukiz. I potwierdził to również szef gabinetu prezydenta. Paweł Szrot, szef gabinetu prezydenta, powiedział Polskiemu Radiu, że zespół w kancelarii prezydenta będzie pracował nad nowymi rozwiązaniami prawnymi, jak kwestia i tak dalej, i tak dalej. Z tej przyczyny, proszę Państwa, skierowałem to oto pismo do prezydenta Andrzeja Dudy, prosząc go, żeby mi w oparciu o przepisy ustawy o dostępie do informacji publicznej podał, czy ten zespół już powstał, a jeśli tak, to jaka jest jego nazwa, kto jest kierownikiem tego zespołu, kto jest jego członkami, proszę o podanie imion i nazwisk oraz nazw pracodawców, jaki jest planowany okres funkcjonowania zespołu, czy zespół będzie korzystał z usług ekspertów zewnętrznych i jaki jest budżet zespołu w rozbiciu na koszty według rodzajów. No dowiemy się, proszę Państwa, jakie zasoby, siły, środki, ile ludzi, ile kasy prezydent Andrzej Duda zaangażował w promowanie swojej córki Kingi Dudy. I